Na raport zaprasza Seweryn Turczok.
Witam i zapraszam na raport, w którym zobaczą Państwo najnowsze wiadomości z kraju oraz regionu, a wśród nich między innymi narkotyki w Świętochłowicach, niższe ceny za śmieci w Rybniku, Pakt senacki w Katowicach. Kryminalni zatrzymali czterdziestodwuletnią mieszkankę Świętochłowic, w której w mieszkaniu znaleźli narkotyki. Mundurowi przejęli ponad pięć tysięcy trzysta działek dealerskich różnych środków odurzających. Kobieta usłyszała już zarzut, a za posiadanie znacznej ilości narkotyków grozi jej kara nawet do dziesięciu lat więzienia.
Pod ustalonym wcześniej adresem zastali oni czterdziestodwuletnią lokatorkę, która oświadczyła, że żadnych narkotyków u niej nie ma. Podczas sprawdzenia mieszkania policjanci zauważyli na kuchennym blacie wagę elektroniczną, obok której znajdował się biały proszek. Po przeszukaniu wszystkich pomieszczeń policjanci znaleźli więcej zabronionej substancji. Badanie testerem potwierdziło, że jest to amfetamina. W sumie śledczy zabezpieczyli narkotyki, w których można było przygotować łącznie ponad pięć tysięcy trzysta porcji dealerskich. Kobieta została zatrzymana. Za posiadanie znacznej ilości narkotyków grozi jej kara pozbawienia wolności do dziesięciu lat.
Miasto Rybnik postanowiło obniżyć cenę za odpady. Wszystko to dzięki mieszkańcom, którzy konsekwentnie segregują śmieci.
Opłaty za odpady od początku października będą wynosić osiem złotych od osoby za czwarty kwartał tego roku.
Dzięki mieszkańcom Rybnika, którzy podjęli się rzeczywiście solidarnie segregacji, mamy coraz wyższy ten wskaźnik, jeżeli chodzi o selektywność odpadów. Dodatkowo jeszcze generalnie mamy ich mniej niż wcześniej, wcześniejsze wskaźniki pokazywały. Dzięki temu mogliśmy obniżyć cenę odpadów osiem złotych przez ostatnie trzy miesiące tego roku i w przyszłym roku będzie to cena dwudziestu czterech złotych od osoby, a poprzednio była to cena trzydziestu trzech złotych.
Każdy mieszkaniec może się ubiegać o zwrot środków, jeżeli wcześniej za wywóz śmieci zapłacił z góry.
Tak, zwroty są przewidziane dla wszystkich, ale niestety ustawa, prawo jest tak skonstruowane, że musimy Państwa poprosić do urzędu, żebyście Państwo przyszli podpisać odrębne dokumenty, które właśnie tego dotyczą, żebyśmy Państwu mogli zrobić ten zwrot. No przykro nam, że w ten sposób to wygląda i że musimy Państwa fatygować z tego powodu do urzędu, no ale niestety nie jesteśmy w stanie tego zrealizować w żaden inny sposób.
Dzisiaj na katowickim rynku odbyła się konferencja prasowa dotycząca Paktu Senackiego. Liderzy śląskich struktur partii opozycyjnych poparli Macieja Kopca z Nowej Lewicy.
Na katowickim rynku spotkali się dzisiaj liderzy śląskich struktur partii opozycyjnych, którzy oprócz zachęcania społeczności do wzięcia udziału w wyborach przekonywali, aby swój głos oddać na kandydata Paktu Senackiego Macieja Kopca z Lewicy.
Dzisiaj jesteśmy jedną pięścią i tą pięścią stoimy przeciwko temu, co Prawo i Sprawiedliwość robi z samorządnością, co robi z centralizacją władzy, co robi z poszanowaniem ludzi, którzy żyją w Polsce i na Śląsku. Dla mnie jest to temat bardzo bliski, ponieważ jestem Ślązakiem, należę do mniejszości etnicznej, która jest największą mniejszością etniczną w Polsce. Do dzisiaj nieuznaną, mimo tego, że próbujemy wspólnie z całą opozycją ten temat załatwić od wielu, wielu lat.
Przypomnijmy, że Pakt Senacki łączy liderów Koalicji Obywatelskiej, Nowej Lewicy, P S L i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, którzy zamiast wystawiać oddzielnych kandydatów, wystawiają jednego reprezentanta.
Pan Maciej Kopiec jest kandydatem wszystkich partii opozycyjnych, partii demokratycznych. Tak zakłada Pakt Senacki, który już cztery lata temu się sprawdził, dał dość zaskakujący wynik. Przez cztery lata opozycja miała większość w Senacie i tam koncentrowało się życie demokratyczne kraju. W tych wyborach możliwe jest powtórzenie tego sukcesu, nawet z lep- jeszcze lepszym wynikiem. Jednak warunkiem tego powodzenia jest skupienie głosów wyborców demokratycznej opozycji na tych kandydatach, który, którzy wskazani zostali w ramach Paktu Senackiego.
Nie mamy wątpliwości, tak jak tu stoimy jako liderzy regionalni partii opozycyjnych, że za trzy i pół dnia skończy się kłamstwo, skończy się chamstwo, skończy się obłuda, skończy się Kaczyński, skończy się PiS, a zacznie się Polska. Polska radosna, Polska uśmiechnięta, Polska wolna. Ale ważne jest, żebyśmy się zmobilizowali jeszcze na ten ostatni dzień, poszli wszyscy do wyborów. To hasło nie śpij, bo cię przegłosujemy jest jak najbardziej aktualne. Wszyscy meldujemy się przy urnach i stawiamy krzyżyk przy kandydatach e, opozycyjnych.
Jeżeli ktoś w Katowicach musi zagłosować na Lewicę, niech zagłosuje na Maćka Kopca, kandydata wszystkich komitetów wyborczych. Do Sejmu wiadomo, jest trzecia droga.
Swoje poparcie wyraził również prezydent Katowic Marcin Krupa.
Dla mnie Katowice są najważniejsze i żeby Katowice dobrze się rozwijały, również potrzeba dobrych wyborów. I myślę, że Pakt Senacki jest takim dobrym wyborem, dobrym wyborem, który powstał przecież z inicjatywy samorządowców, bo obecnego tutaj pana senatora Zygmunta Frankiewicza, również innych osób, którym bliskie jest znaczenie samorządu lokalnego.
I ten pakt senacki ma właśnie za zadanie to, aby ta większość senacka była zachowana, którą mamy dzisiaj, a nawet zwiększona i to znacznie.
Wczoraj wiceminister sprawiedliwości Michał Woś razem z dyrektorem Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu Gizelą Kowol zachęcali mieszkańców regionu do dzielenia się krwią, która w wielu przypadkach ratuje ludzkie życie, oraz podkreślał, jak ważny jest nowoczesny sprzęt.
Podczas swojej konferencji w Wodzisławiu Śląskim wiceminister Michał Woś odniósł się również do remontowanego oddziału Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Rybniku.
Rybnik przechodzi no, gigantyczną zmianę, będzie nie do poznania i już pewnie w przyszłym roku pełną parą ruszy to centrum w nowej odsłonie. Jastrzębie działa i jak pani dyrektor mówi, sobie radzi, ale tutaj w Wodzisławiu Śląskim gorąco zachęcamy do tego, żeby przychodzili dawcy, bo krew to najlepszy dar życia, a Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa, bardzo chwalone w Polsce po tych różnych perturbacjach, wyszło na prostą, sobie świetnie radzi, bo ma świetnego menadżera, jest w dobrych rękach się znajduje i gorąco gratuluję pani dyrektor.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa pozyskało środki z programu Unii Europejskiej właśnie między innymi na ten cel.
Z programu tego nasze krwiodawstwo pozyskało trzynaście milionów. Z tych środków pozyskaliśmy i kupiliśmy e, samochody. Jest to program, który e, nazwa jest REACT, to znaczy poprawa, reakcja na COVID. Samochody tutaj stoją przed nami, co widać, dwa samochody. Z tych pieniąż-, z pieniążków, oprócz samochodów, pozyskaliśmy także pieniążki na budowę i modernizację, polepszenie jakości w Rybniku. Tam mamy oddział terenowy w Rybniku i tam robimy cały w ogóle ośrodek, można powiedzieć całą budowę od podstaw.
Wiceminister podkreślał również, jak ważny jest nowoczesny sprzęt i rozwój tego typu placówek. W ostatnim czasie Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Raciborzu wzbogaciło się o dwa samochody służące między innymi do przewozu krwi, zaś w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w nowoczesny krwiobus.
Że mamy nowoczesny sprzęt, że ten sprzęt jest naprawdę z najwyższej półki, że można bezpiecznie działać i pomagać, komuś pomagać, że taka jednorazowa donacja wiąże się z dwoma dniami wolnego, tak, L cztery zwolnienia, co też jest dla wielu dodatkową zachętą, ale też to się dzieje właśnie od tej strony technicznej, tego zaplecza, tego kuchni, tego co nie widzimy, że tamten sprzęt jest naprawdę najwyższej jakości, stąd te dwa ambulanse, te dwa busy do przewozu, którymi dzisiaj można się chwalić, ale też przede wszystkim no, ten piękny, mobilny punkt krwiobus, tak go nazywamy, autobus dla e, zwykłego odbiorcy, ale realnie tam przecież każdy z nas na tych różnych wydarzeniach widzi, że te autobusy stoją, że tam w tym krwiobusie można wspomóc e, krwiodawstwo, ale przede wszystkim wspomóc drugiego człowieka.
Pod Bazyliką Świętego Antoniego w Rybniku odbył się briefing prasowy i odsłonięcie płaskorzeźby upamiętniającej znakomitego architekta Ludwiga Schneidera.
Miejsce nie zostało wybrane przypadkowo, ponieważ to właśnie Schneider zaprojektował rybnicką bazylikę.
Pojawił się pomysł, aby upamiętnić w cyklu naszych właśnie takich monumentów ludzi, którzy wpisali się w historię miasta Rybnika. Ludwik Schneider nie był rybniczaninem, ale jest autorem chyba najważniejszego symbolu miasta Rybnika, czyli naszej rybnickiej bazyliki.
Tutaj mamy postument architekta. W bazylice jest pochowany budowniczy, pierwszy proboszcz, ksiądz doktor Franciszek Brudniok. No i Antoni, który nad tym wszystkim góruje, także to jest taka dla mnie triada troszeczkę, nie?
Schneider zajmował się głównie architekturą sakralną.
Tak naprawdę architektura sakralna, którą spotykamy z tamtego czasu, to jest architektura neogotycka przede wszystkim, ale też neoromańska. Myślę, że Schneider przede wszystkim tworzył zgodnie z takimi trendami i, i, i na najwyższym poziomie europejskim, to jest, to jest raz. Po drugie, był człowiekiem stąd, bo urodził się w Namysłowie i tak naprawdę stworzył te ponad czterdzieści kościołów przede wszystkim, bo, bo są wyjątki, bo był też wynajmowany do projektowania gdzie indziej, ale przede wszystkim tutaj, na Górnym Śląsku.
Kolejne zielone pracownie otwarte w województwie śląskim, tym razem w Knurowie. Uczniowie będą mogli korzystać z nowej ekopracowni. Zespół Szkół Zawodowych numer dwa w Knurowie ma nową ekopracownię. Uczniowie mogą cieszyć się już ze zmian, jakie zaszły w klasie biologicznej.
Sprzęty tutaj, które zakupiliśmy w ramach tej zielonej pracowni, na pewno temu pomogą. Mamy tutaj bardzo, można powiedzieć, taki profesjonalny mikroskop, mamy mikroskopy dla uczniów, mamy też zwierzęta, więc to wszystko sprzyja nauce. Uczniowie nie przychodzą już tutaj tak sobie tylko patrzeć w ściany i sufit, ale ciągle są zainteresowani tymi zwierzętami, dokarmiają je, chcą jakby uczestniczyć tutaj cały czas w tej, w tej hodowli i to nas bardzo cieszy.
sto najlepszych pracowni otrzymało dofinansowanie na utworzenie szkolnych pracowni przyrodniczych, biologicznych, ekologicznych, geograficznych, a wszystko to z okazji trzydziestu lat istnienia Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Młodzież jest ciągle otwarta na naukę. My narzekamy, że młodzież nie chce się uczyć, że, że ma trudności. Na pewno ma trudności i to są zupełnie inne kwestie z tym związane, ale myślę, że pokazywanie młodzieży nauki w nowej odsłonie, przy zastosowaniu nowoczesnych multimediów, przy zastosowaniu nowoczesnych metod, nie, idzie, idzie w dobrym kierunku i właśnie to chcemy, chcemy tworzyć, tak jak dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć, młodzież sama tworzy doświadczenia przy użyciu tego sprzętu, nowoczesnego sprzętu. Można było powiedzieć, że jeszcze za czasów naszej młodości w ogóle nie byłoby do pomyślenia, że takie rzeczy będziemy mogli, mogli dzisiaj używać na co dzień w zwykłych, zwykłych pracowniach uczniowskich. Kiedyś to mieściło się w bardzo poważnych instytutach. Dzisiaj trafia na, na stoliki, na stoliki szkół ponadpodstawowych, szkół podstawowych.
Zapytaliśmy również uczniów, jak podoba im się nowa ekopracownia oraz co w niej możemy spotkać.
Mamy pięć gatunków rybek. Koleżanków.
Mamy grubowarga syjamskiego, neonkę, milonezję, glonojada i pawie oczko.
Bardzo. Jest zupełnie inaczej. O wiele lepiej.
Jest o wiele lepiej niż w zeszłym roku.
Wszystko, design, wszystko, cała ta, ta tablica jest ogólnie lepiej. I te zwierzęta.
Na zakończeniu serwisu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
We wrocławskim zoo miały miejsce niezwykłe narodziny. Na świat przyszedł manat karaibski. Ssak rośnie i rozwija się prawidłowo, a w dniu narodzin ważył aż trzydzieści kilo. Wrocławski Ogród Zoologiczny to jedyne miejsce w Polsce, gdzie można obejrzeć przedstawicieli tego gatunku. Jedne z izraelskich linii lotniczych zapowiedziały, że w najbliższą sobotę będą obsługiwać loty ze Stanów Zjednoczonych i krajów azjatyckich, aby sprowadzić rezerwistów na wojnę z Hamasem. Jest to pierwszy taki przypadek od ponad czterdziestu lat, gdy loty odbywać się będą w szabat. Rabini musieli wyrazić specjalną zgodę na tę okoliczność. W Jelczu-Laskowicach miała miejsce domowa awantura, podczas której siedemdziesięcioletni mężczyzna zamknął się w pokoju, rozszczelnił butlę z gazem i groził, że wysadzi wszystko w powietrze. Na szczęście w porę interweniowali policjanci. Jak się okazało, mężczyzna miał prawie dwa promile alkoholu we krwi. Dziś o dwunastej trzydzieści w Gdyni wybuchł ogromny pożar. Prawdopodobnie zapaliła się pianka montażowa podczas budowy hali sportowej przy ulicy Morskiej. Na ten moment nie ma żadnych informacji o osobach poszkodowanych. Na szczęście pracownicy budowy sami się ewakuowali. Na miejscu pracowało sześć zastępów straży pożarnej.
W dzisiejszym raporcie to już wszystkie informacje, a już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, na który serdecznie zapraszam, a ja za dziś dziękuję za uwagę i do zobaczenia.